Buty mi się nie podobają, no nie będę ukrywać.
No wiem, mi też się nie podobają. Hello, hello, witam Was w nowym odcinku z Aszunią.
Cześć.
Ponownie, dzień dobry.
Hello.
I tym razem nasz budżet na zakupy na Vinted wynosił dwadzieścia pięć złotych. Za całą stylizację bez kosztów wysyłki.
Mhm.
Tutaj trzeba podkreślić, bo inaczej byśmy się nie zmieściły. Mimo że wysyłka na Vinted czasem kosztuje trzy złote, czasem nawet i złotówkę, cztery.
Tak, ja trafiłam za darmo, była promocja do ruchu, więc y, już jakiś czas temu zamawiałam. <laughs> Myślę, że z miesiąca albo dwa, więc to wszystko leżało, e, więc mi się udało, bo w ogóle tylko musiałam zapłacić te koszty sprzedają takie...
Tak, te takie w razie co jakby nie, nie dotarł przedmiot, czy tam są takie zabezpieczenia.
W razie tak. Mhm.
No nie wiem, jestem ciekawa, jak to wszystko wyjdzie. Nie mamy żadnego tematu przewodniego, e, więc tyle. Tak.
To co, mam pokazywać?
Tak, zapraszam.
dwadzieścia pięć złotych to już naprawdę jest mało, bo jak chcecie dużo rzeczy kupić, yy, a buty na przykład często są drogie, naprawdę ciężko jest tanie buty znaleźć, to się zacinają schodki, ale ja słuchajcie, polowałam chyba na te rzeczy łącznie z miesiąc.
Mm.
Ja się cały czas chodziłam, odświeżałam, miałam w torebkach postawione, no wiecie jak to jest. Tak, pierwsza rzecz, sukienka, jedwab i wiskoza, więc skład naprawdę fantastyczny.
O kurde, ale taka, powiem wam, że nie do końca w moim stylu, ale to nie musi być w moim stylu. To jest też założenie tego filmu, że oceniamy same rzeczy.
Tak. Powiem wam, że przy takiej kwocie w ogóle nie myślałam o stylu Kasi, szczerze, ani o swoim też. Tylko po prostu szukałam rzeczy ładnych, które mi się podobają, żeby właśnie najlepiej miały dobry skład.
Dziękuję, ale rzeczywiście dobry, do, dobry materiał czuć. Może się okaże, że jak przymierzę, to pokocham, na przykład do martensów, jakby tutaj tak podciągnąć, taki rockowy look bardziej.
Zobaczymy.
Może, może.
Tak, ta sukienka kosztowała osiem złotych, także naprawdę ktoś tanio ją e, wystawił. I często tutaj mówicie nam, że my tutaj... E, pamiętam, że ktoś miał takie pretensje do nas w komentarzu, że w ogóle jak, jak możemy takie tanie rzeczy kupować, ale słuchajcie, ludzie wystawiają takie kwoty.
A, tak.
Ja sama wiem po sobie, że często jak już mi coś zalega w szafie, to na Vinted często wystawiam za pięć złotych, już jak długo jest, więc u mnie można takie rzeczy też tanio upolować.
Mi szczerze zdarzyło się wystawić coś nawet za trzy, za dwa, bo po prostu chciałam się tego pozbyć, a nie chciałam wyrzucać, tylko żeby trafiło do nowej osoby.
Mhm.
No i też pamiętajcie, że to jest wybór, że ktoś wystawił za tyle lub zgodził się na naszą cenę, więc...
Nikogo nie zmuszamy jakby co.
Tak.
Ale ja nie negocjowałam tutaj z ludźmi jakby co y, kwot w ogóle w tym
Ja minimalnie, raz chyba złotówkę, ale w tym odcinku rzeczywiście przy takich kwotach ciężko jest negocjować, bo te rzeczy od razu schodzą.
Ciężko. W tej stylizacji się zmieszczę w ogóle w innym budżecie, ale tutaj za chwilę podliczymy, bo uwaga, buty były za dwa pięćdziesiąt wystawione.
Widziałam te buty, myślałam o nich, więc y, pasują, bardzo pasują do sukienki.
I jeszcze mam e, torebkę, ona była, e, ciężko mi tutaj powiedzieć dokładnie, więc tutaj muszę tak mniej więcej cztery pięćdziesiąt, ponieważ kupiłam dwie torebki u tej osoby i jeszcze był, y, była promocja na zestaw, więc tam ta cena ob-, obniżyła się, ale powiedzmy, jakbym miała podzielić na dwie torebki, to cztery pięćdziesiąt wyszło wtedy.
Dobra, fajna. Nie jest to najbardziej wow torebka, jaką w życiu widziałam, natomiast za tą kwotę bardzo dobry wybór.
Tak.
E, więc dobra, lecę się w to przebrać i zaraz zobaczycie mnie z wersji cukierkowej, w wersji Okołej.
Wow. Wow. Widziałam przed chwilą, bo się zagapiłam, jak Kasia ją zakładała, tak w sensie przez głowę. I wtedy ona była tutaj wszędzie luźna. Myślałam, że ona jest za duża, ale...
Ale ona jest szczerze idealna.
O kurczę.
Ty to umiesz trafić i powiem wam, że jak z przodu zrobiłam ten rozpierdak, to wygląda zdecydowanie lepiej. Może się do niej przekonam nawet.
Ale powiem Ci, że jak, w sensie ja wiedziałam, że ona nie jest w twoim stylu od razu, bo nawet te kryształki nie są w twoim stylu, w sensie takie koraliki nie są w twoim stylu.
Mhm.
Ale powiem Ci, że jak teraz widzę ją na sobie, ale się chwalę tutaj, w sensie wiecie, no podoba mi się, jak ona na tobie leży. Nie jest to taka sukienka na, na co dzień, ale na przykład jakbyś szła na jakąś okazję, kolację, wyobraziłam sobie gorzej to w swojej głowie, że to będzie wyglądało, a powiem Ci, że to naprawdę wygląda super moim zdaniem. I nawet te klapki, gdzie wiem, że takie kryształki nie są w twoim stylu, bardziej moim, to wszystko mi się podoba. Jakbyś tak z-, za-, poszła na jakieś na przykład mm, jakąś imprezę, to bym pomyślała, że to są normalnie kupione w sieciówce rzeczy.
Nie, to prawda. To prawda. Wygląda to bardzo dobrze. Klapki są najgorszym elementem, ale no przy takich kwotach to aż wiecie co, aż głupio się tak czepiać.
Mhm.
Mam coś takiego, że tak samo potrafię się przyczepić do outfitu za tysiąc złotych, który byś mi zrobiła, kontra tego za trzydzieści.
Aha.
Gdzieś tam muszę przypominać sobie, że jednak kwoty były inne, więc w związku z tym daję ci ósemkę.
Hmm.
Nawet mogłabym się pokusić o osiem i pół.
Bo miałam, byłam, wiecie, taka zła, bo miałam komplikacje, ponieważ miałam w ogóle inną, jakby to były takie zastępcze rzeczy. W sensie torebka miała ta być, ale inne rzeczy to w ogóle wymyślałam sobie inaczej, więc no musiałam wymyślić coś na szybko, ale bardzo mi się podoba jak za tą cenę, bo tu chyba wyszło jakieś piętnaście złotych.
Zaraz tu podsumujemy wam, wrzucimy ile łącznie. Nie wygląda na tak tani. Dobra, więc teraz w związku z tym, że zrobiłaś mi taką bardziej elegancką stylizację mimo wszystko, to ja też coś takiego dla ciebie przyniosę.
Mhm.
U Asi na kanale będzie mniej elegancko.
Też będzie mniej elegancko, także się dobrałyśmy.
O, no to idealnie. <laughs> Zmieniłam buty, jak widzicie, na y, trochę wygodniejsze i też bardziej pasujące. Mam tutaj telefon, bo muszę sprawdzać, wiecie co, wszystkie ceny, żeby nie pomylić, żeby was tutaj nie oszukać.
Ale podpowiedź. Ściąga taka z podłogi.
Zaczynam od torebki. Czasem jest tak, że coś przy zamówieniu jest inne, a po przyjściu wygląda inaczej, więc finalnie zamówiłam dwie z tego powodu.
Mhm. Mhm.
I możesz sobie, kochana, pod koniec wybrać, którą wolisz, więc proszę.
Dobrze.
Obie kosztowały po pięć złotych. Ta jest taka przepiękna, nie?
Okej. Przepiękna ta jest.
W stylu Asi. A tutaj mamy troszkę większą wersję, w zależności od tego, na co będziesz miała ochotę.
Tak. No, nie do końca ja lubię ten kolor, natomiast no to zależy od stylizacji, więc sobie dobiorę kolorystycznie.
E, tak. Dalej mamy dwie koszule, z czego od razu widać, że mają troszkę inny odcień, no ale trudno. Obie były po trzy złote i to jest cena, jaką zazwyczaj daję za koszule białe właśnie na Vinted.
A ta mi patrz, do butów pasuje.
Teraz koncepcja stroju jest taka. Jedną koszulę, tą zakładasz na górę, a drugą przewiązujesz w pasie, tworząc sobie taką D I Y sukienkę z koszuli.
Okej.
Mam w razie co zdjęcie instruktażowe. A do tego gorset. Wzięłam gorset, który Powinien być na ciebie dobry.
Mm.
Może delikatnie odstawać w talii, natomiast w biuście zakładam, że będzie idealny.
Mhm. Śliczny.
Więc liczę na to szczerze, że sobie to zostawisz po odcinku, że stwierdzisz wow.
Zobaczymy.
Gorset kosztował dużo, bo sześć złotych, jak na ten film oczywiście. Torebki po pięć, a buty, buty to powiem wam, że szczerze nie wiem, o co chodzi z nimi, ale na stronie wyglądały jakoś tak wow, że wygląda tak wiesz...
Mniej. Fajne.
Ale stwierdziłam, że nie będę zamawiała. Są porządnie wykonane z plusów dużych.
Tak, to prawda. Ktoś myślę, na pewno się ucieszył, że je kupiłaś.
<laughs> Kosztowały pięć złotych, więc wiesz.
O, zobaczymy, jak to wszystko się prezentuje. Zaraz sobie dobiorę torebkę za kamerą, która będzie fajniej wyglądała. Finalnie wybrałam tą torebkę. Nie ma zaskoczenia, bo Kasia mnie tutaj jakby ubierała, powiedzmy, bo niestety popsułam ten gorset, zakładając go, że tak wzięłam jakoś zamkiem, ale mniej więcej tak to się prezentuje.
Tak.
E, powiem Wam, że to jest fajny trik w wykorzystaniu, bo mam faktycznie koszulę w swojej szafie, gdzie chciałabym użyć je jako e, sukienki, a niestety są dla mnie no za krótkie.
Mhm.
Te buty w ogóle nie wiem, jakim cudem są dla mnie za duże. To jest trzydzieści osiem, a patrz. O ile są za duże. No, nie są moim faworytem, natomiast... <laughs> Natomiast ta torebka no, jest przepiękna.
Dyplomatycznie.
Jakby ta stylizacja mega mi się w sumie podoba. Jak za taką cenę, myślę, że to jest bardzo efektowne, takie instagramowe. No ja lubię yy, białą, czarną. Szkoda, że to się popsuło, bo pewnie bym używała, ale powiem Wam, że to jest dla mnie na styk jednak. Ale dał, jakby za taką cenę tutaj, yy, to dałabym naprawdę osiem albo osiem i pół. No te buty mi się nie podobają, no nie będę ukrywać.
No wiem, mi też się nie podobają.
Ale myślę, że naprawdę to jest udana stylizacja, podoba mi się.
To się cieszę. I jeszcze mam dla Was taką jedną uwagę właśnie, że jak kupujecie na Vinted białe koszule, to tutaj proście rzeczywiście o zdjęcia w naturalnym świetle, bo to nie jest moja pierwsza koszula biała z Vinted, nie jest pierwsza koszula do tego wyzwania i gdzieś tu rzeczywiście widać, że są duże różnice w odcieniach, więc zwracajcie na to koniecznie uwagę.
Mhm. Tak.
Myślę, że wyszło super jak na te pieniądze, na te kwoty, na całe stylizacje.
Mhm.
Zobaczymy, jak pójdzie u Asi. Ponoć ma być luźniej, więc podajcie.
Tak, także wpadajcie. Ale nie, super. Lubię te filmy, ale wydaje mi się, że teraz nadszedł ten moment, żebyśmy może podwyższyły w górę tą kwotę.
Chyba żartujesz?
Ty chcesz jeszcze w dół?
No pewnie.
To zobaczymy.
To piszcie góra czy dół, tak możecie taki symbol.
Ja jestem za górą, a Kasia za dołem.
A ja jestem za dołem. Szczerze chcę dojść do momentu, w którym będziemy musiały kupować każdą rzecz za złotówkę.
Ktoś nam zaproponował właśnie za złotówkę, ale wiecie, boję się, że to już będą takie tragiczne stylizacje, chociaż kto wie.
Kto wie? Dajcie znać, czy chcecie. No a my już się z wami żegnamy. Do zobaczenia niedługo. Pa!
Pa!